Nagrywam odcinek z tego powodu, że udało mi się wbić Spike'a na dwudziestą piątą rangę. Zajęło mi tak prawie półtorej godziny, bo wbijałem z dwudziestej pierwszej. Tu ogólnie macie gierki, ale powiem wam, że to nie jest łatwy zadymiarz do wbicia. Mimo że jest i tak mocny, to oj, zdarzają się porażki. Pokażę wam e, takie trzy przynajmniej gierki, gdzie najlepiej poszło. I taką jedną sytuację, przez którą pewnie by mi się nie udało wbić. Ale ogólnie tak to niestety Daryla jeszcze nie wbiłem, choć mam w planach. Ale że no w tym sezonie nie ma jakichś dobrych map, a szczególnie na solo obecnie, to spróbowałbym wbić... Mm, o chwilę. A tu jest taka mapa, dobra, to może będę Mandy wbijał. No, pokażę wam e, trzy filmiki, jak wbiłem, więc mm, pierwszy to będzie na pewno ten, gdzie grałem z chłopami, co... <laughs> No, zobaczycie w gierce. Y, zaskoczyłem się, bo bardzo dużo osób gra Piper i Gromem.
Stick a fork in me. I'm done.
Gromem przez to, że na środku jest taki plus i można wtedy napieprzać gadżetem. No i tu, tu jakby już wygląda, że zginąłem, nie? Ale to, co się stanie, to była dziwne. Tutaj y, ten y, zmisował ziomek, ale dał radę. Tu postanowiłem, że pomogę, bo że nie będzie tak źle. Myślałem, że chłop będzie uciekał, ale postanowił, że już glebnie. Więc tak. Y,
Oh, sweetie.
tutaj ludzie szli. Prawie zginąłem, jak zawsze. I tu w idealnym momencie czekałem na atak. I porobiła. Nie pamiętam, jak się nazywa ten zadymiarz, ale ten chłop porobił. Maisie chyba, jak się nie mylę. Możecie napisać w komentarzu. Ale ogólnie to mm, możecie wbijać też Spike, ale musicie patrzeć na mapę, bo jest taka dziwna rotacja map, w dodatku na solo, że mega, mega ciężko się wbija.
I, pok- i tak poza tym to pokażę wam jedną rzecz, bo udało mi się kilka dni temu jeszcze na Dynamike'u dwudziestą szóstą rangę wbić. Nie było ciężko i prawie mam już Golda jeden. Więc będę puszował, żeby zrobić go może na tytuł. No pewnie. Pewnie tak będzie. I pokażę wam tą gierkę. Jest mega krótka. Taka krótka jest, bo nie wiem, kto normalny bierze na taką mapę Nitę. Ale raszowali jak nie wiem co. Przez to wygrałem. I tu prosto było. Niektórzy ludzie to naprawdę dziwnie grali, bo zdarzyło mi się, że jakaś Shelly najpierw e, wszystkie ataki wystrzeliła, później leciała do przeciwników, żeby ją pokonali. A cudem wygraliśmy. No i prosto było. Mortis porobił cztery kile miał chyba. cztery albo pięć. I pokażę wam teraz tą gierkę. Ona była mega straszna, bo ja wtedy się zorientowałem, że to jest inna mapa. Zmieniła się akurat mapa. I ja teraz grałem na swoją odpowiedzialność. To się ogólnie działo. Ginęliśmy tak dużo razy, że myślałem, że przegramy. Yy, zaraz będzie, zaraz będzie drugi. Na razie nie ma. I teraz, teraz się zaczyna. Chłopie. Tu pomogłem ziomkowi. Tu Colt i Kruko ogarnęli. Yy, w tym momencie to już wygląda, jakbyśmy mieli przegrać. No zaraz się dowiecie czemu. No właśnie. Ale cudem pokonałem tego groma i Shelly. I ten Colt porobił. Jak się nie mylę. Tak, ja pomogłem tym Shelly. No i wygraliśmy cudem. Yy, więc tak, pojawi się na pewno film z wbijania trzydziestu pięciu tysięcy, ale to za jakiś czas. Bo jak na razie mam prawie trzydzieści dwa koła. Pojawi się film, yy, jak będę chciał wbić dwudziestą piątą na Pearl, bo ukończyłem karnet, jak ktoś nie wie. Mm, wszystkie misje zrobione.
Obecnie będę wbijał zadymiarzy, których nie mam. I pojawi się film też, jak będę robił tytuł na Dynamike'u. Że będzie jedna gierka, bo tam dwie brakowało i pokażę. Więc ja wam życzę miłego dnia.